W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku powstała możliwość reaktywowania Związku Strzeleckiego Strzelec. Ten związek istniał do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Tomaszowie. Przerwała jego istnienie okupacja niemiecka, potem można powiedzieć tak, okupacja sowiecka, która nie pozwala na reaktywowanie takiej organizacji, która skupia patriotów. To było niewygodne. Po dziewięćdziesiątym roku nadarzyła się okazja, szansa na to, żeby Strzelec wrócił do Tomaszowa. I natychmiast tą szansę wykorzystano.
Założycielami był w tym momencie zastępca dowódcy jednostki starszy chorąży Nataszewski oraz sierżant Stempora. Oni od tamtego czasu do dziś dnia działają w naszej jednostce. No i byli pierwszymi założycielami właśnie naszej jednostki w Związku Strzeleckim Strzelec, organizacji społeczno-wychowawczej. Ogólnie działalność strzelecka, jak w każdej jednostce w Polsce, polega na tym, że strzelec ma kształtować siebie w duchu patriotyzmu, kultywować tradycję oręża polskiego, szkolić siebie, podwyższać swoją też wiedzę fizyczną, a w dalszym efekcie jakby w, być przeszkolonym do służby. Szkolić się do służby na przykład wojskowej, policyjnej, bądź straży granicznej, ma być uodporniony na, wiadomo, ból, stres i tak dalej, mieć siłę fizyczną, psychiczną.
Szkolenie w Strzelcu jest oparte na wytycznych szkoleniowych Komendy Głównej, opracowanych przy współpracy między innymi z wojskiem. Strzelcy uczą się technik wojskowych, ale również technik, które przekazują im instruktorzy. Ci, którzy przychodzą do nas z zewnątrz i chcą nam pomagać, również ci instruktorzy, którzy są wykształceni już w samej naszej jednostce. Jeździmy na szkolenia, jeździmy na różnego rodzaju zgrupowania, na których poznajemy nową wiedzę i przekazujemy ją dalej strzelcom w jednostce. Korzystamy z bazy instruktorów dostępnych na naszym terenie.
Początkowo szkolenia są to szkolenia unitarne, czyli podstawy, tak standardowo musztra, z obsługi, obsługi, obsługiwanie się bronią, taktyka zielona, czyli poruszanie się w terenach leśnych, taktyka czarna, poruszanie się w terenach zurbanizowanych, to już w dalszym efekcie szkolenie bojowości przeciwchemicznej, czyli na wypadek użycia gazu trującego bądź innych środków oburzeniowych. I strzelec właśnie te podstawy w samym początku przez sześć miesięcy ma jakby poznać.
Patriotyzm to jest umiłowanie ojczyzny, naszego kraju. Kraj to jest to, co widzimy tutaj. To jest nasza Polska. To jest naprawdę piękny kraj ze wspaniałymi ludźmi, ze wspaniałym narodem. To, że potrafił przetrwać najgorsze europejskie wojny, najgorsze rzeczy, jakie się wydarzy, mogły wydarzyć, czyli rozbiory, okupacje, no nie? To, to mógł przetrwać tylko polski naród. I tego, z tego powinniśmy być dumni. Tym powinniśmy, o tym powinniśmy wszyscy pamiętać. I też w Strzelcu o tym cały czas przypominamy, no nie? Że no może jesteśmy Europejczykami, ale przede wszystkim jesteśmy Polakami. Pokazywanie szacunku do munduru jest to sięganie do najgłębszych tradycji polskiego oręża.
Patriotyzm jest to pamięć o przeszłości narodu, jest to szacunek dla ludzi, którzy walczyli za nas, abyśmy mogli tutaj siedzieć w tym momencie, rozmawiać po polsku. Jest to ta rzecz, że sobie w tym momencie pójdę na ulicę, pójdę do sklepu i zrobię to z zupełną świadomością wolności. Ludzie powinni szanować to, co teraz mają, bo naprawdę gdyby nie ci ludzie, którzy kierowali się patriotyzmem, obroną ojczyzny, to teraz by tak pięknie nie było. Hasło Bóg, honor, ojczyzna, czyli pamięć o historii, o przeszłości narodu, głównie właśnie szacunek dla tych ludzi, bo nie tyle każdy, wiadomo, każdy ma swoje osobiste zdanie, zdanie ogółu strzeleckiego to jest jedno zdanie, a zdanie osobiste poszczególnych strzelców może być różne, wiadomo, co do patriotyzmu i tak dalej. Ale on powinien, do patriotyzmu szacunek powinien się należeć już z samego faktu ludzi, którzy walczyli o ten kraj kiedyś.
Dla mnie osobiście no jest pewną dumą przede wszystkim. Jestem Polakiem, czuję się Polakiem, chcę być Polakiem, chcę pamiętać o tym wszystkim, co się działo w historii. Chcę, chcę tą historię odtwarzać, chcę tą historię przypominać.
Ja y, przyglądałem się tej y, szczególnej pracy, tym działaniom, które były prowadzone. Oczywiście począwszy od tych najbardziej widowiskowych, jakimi są uroczystości patriotyczne, religijne, gdzie strzelcy pięknie, naprawdę pięknie wypełniają no, taką tradycję wojskową, bo Tomaszów Lubelski pożegnał się z jednostką wojskową w latach czterdziestych. W czterdziestym szóstym roku ostatni żołnierz, że tak powiem, przestał w Tomaszowie stacjonować. Ale ta tęsknota jakaś została i tutaj strzelcy rzeczywiście w mundurach pięknie się prezentują i te uroczystości w ten sposób uzupełniają.
Poza przygotowaniem do działań typowo taktycznych, wojskowych, obrony kraju w razie zagrożenia, stoją przed nami też inne zadania, takie codzienne. Uczestnictwo w uroczystościach patriotyczno-religijnych.
W świętach patriotycznych bierzemy udział właśnie, stawiamy warty honorowe na pomnikach właśnie trzeciego maja, jedenastego listopada, pierwszego września, bardzo ważne święto wybuchu wojny, pierwszego sierpnia wybuch Powstania Warszawskiego.
Jest to zaszczyt, że możemy, możemy wziąć udział na przykład w obchodach rocznicowych bitew pod Tomaszowem Lubelskim.
Ale też sami organizujemy uroczystości, tak jak święto drugiego Pułku Strzelców Konnych. Przy współpracy z mieszkańcami Dominikanówki organizujemy święto nieistniejącego już pułku. Sięgamy po tradycję drugiej Rzeczypospolitej, po tradycję jednego z najbitniejszych, najodważniejszych pułków kawaleryjskich drugiej Rzeczypospolitej, drugiego Pułku Strzelców Konnych.
Jednostka również przyjęła tradycję drugiego Pułku Strzelców Konnych z Hrubieszowa, niedalekiego Hrubieszowa, i pięknie tą tradycję kultywuje. To są spotkania z ludźmi związanymi z tą jednostką. To są spotkania i, i, i też gawędy i, i rozmowy o tym, jak ważna jest walka o Polskę, jak ważna była walka ta w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Łączność drugiego pułku strzelców maszeruje w dal. Szabelkami pobrzękuje, w słońcu błyszczy stal.
Uznaliśmy, że w strukturach Tomaszowskiej Jednostki Strzeleckiej pasowałoby utworzyć jakąś formację historyczną wojska, wojska drugiej R P. No, z uwagi na fakt, że już wcześniej mieliśmy styczność z końmi, z kawalerią ochotniczą, no, uznaliśmy, że należy założyć coś takiego jak historyczną sekcję konną. Na początku nie reprezentowaliśmy żadnych barw. Występowaliśmy w tak zwanych barwach ogólnokawaleryjskich, czyli takie, jakie reprezentuje Centrum Wyszkolenia Kawalerii w Grudziądzu. Natomiast z czasem zaczęliśmy szukać pułków z tutejszego regionu, które brały udział w bitwach tomaszowskich, no i które, które jakby no, byłyby nam bliskie jakieś. No, okazało się, że barwy drugiego Pułku Strzelców Konnych, hrubieszowskich Strzelców Konnych, były jeszcze, jakby to powiedzieć, niezajęte. A więc wystąpiliśmy o, na początku o zgodę do drugiego pułku rozpoznawczego, który stacjonuje w tej chwili w koszarach drugiego Pułku Strzelców Konnych, o zgodę na reprezentowanie tychże właśnie barw. I ówczesny dowódca, pan pułkownik dyplomowany Dudczak, wydał takową zgodę do reprezentowania tych barw, aczkolwiek nie było to pełnym dopełnieniem i reprezentacji tych barw. Stąd na początku tego roku wystąpiliśmy do Zrzeszenia Kół Pułkowych w Londynie, czyli jakby nadrzędnej instytucji, która jeszcze funkcjonuje do dnia dzisiejszego, gdzie zarząd jest złożony z weteranów kawalerii. Prezesem jest pan major Zbigniew Makowiecki z trzeciego Pułku Strzelców Konnych, gdzie takową zgodę otrzymaliśmy.
W brzmieniu jest to jako przejęcie barw tradycji i wyróżników drugiego Pułku Strzelców Konnych. Oficjalne nadanie odbyło się drugiego maja w Dzień Flagi Narodowej.
Józef Piłsudski, kiedy żył, powiedział: każdy do nas może wstąpić, a nie każdy u nas może zostać. Strzelec jest y, organizacją dla wszystkich Polaków, otwartą dla każdego. Ale proces szkolenia i weryfikacji e, powoduje, że niewielu wytrzymuje proces szkolenia i niewielu, niewiele osób daje radę po prostu wytrzymać poziom sprawności fizycznej wymaganej w strzelcu, czy, czy chociażby poziom karności, bo u nas jest tak jak w wojsku. Trzeba się słuchać rozkazów, trzeba się słuchać swoich przełożonych.
Każdy może do nas wstąpić, nie każdy pozostać. Polega to na tym, że każdy może tutaj przyjść. Każdy przyjść, zapisać się, może sobie to być moja mama, może to być mój dziadek, ktokolwiek, kto ma chęć. Przyjść, zapisać się, ale nie każdy pozostać. Polega to na tym, że działalność w Strzelcu to nie jest coś na zasadzie selekcji, że tutaj przychodzą wytrenowani komandosi profesjonaliści. Nie. To są naprawdę podstawy działania. One są w jakimś tam stopniu czasem zaawansowane. To są takie podstawy, ale głównie naprawdę działanie i chęć ludzi do bycia w Strzelcu to jest determinacja. Bo tak naprawdę każdy wie, że od determinacji zależy wszystko. Jak ktoś przychodzi i on to myśli od razu, że będzie siedział w czołgu i strzelał z działa do pojazdów ruchomych, gdzie wojsko nam taki robi, no to się grubo myli, bo to nie jest tak. Tutaj trzeba mieć ten zapęd do działania i wiedzieć, że no mieć jakby tą chęć, bo naprawdę czasem jest tak, że nic się nie dzieje, nie? No, no stop się szkolisz, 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 no i temu w sumie strzelcowi staje się to monotonne. Tutaj musi być determinacja. Równie dobrze każdy z nas mógłby się wypisać, no bo co, siedzę sobie dzisiaj tutaj na polu, będę zatrzymał pojazd, no i co w tym fajnego, prawda? Nic mi to nie daje, przyjechałem za darmo, za własne pieniądze. Przychodzi sobie każdy, naprawdę każdy może do nas przyjść, każdy może się zapisać, ale sztuka polega na tym, że nie każdy pozostaje.
Można powiedzieć, że strzelec to jest styl życia. To nie jest tylko hobby.
Lubię takie rzeczy militarne. Usłyszałem od kolegów, że właśnie w Tomaszowie istnieje taka organizacja, która, w której można takie rzeczy spróbować. Poszedłem raz na spróbowanie, niechętnie powiem, bo za zgodą, za namową kolegów. No i spodobało mi się to. Po miesiącu, dwóch już tak, już tak zacząłem regularnie przychodzić i kręci mnie właśnie takie, takie militarne rzeczy.
Usłyszałem od kolegów, że to fajna zabawa, więc chciałem przekonać się, jak to jest być umundurowanym, chodzić z bronią. Po prostu lubię to. Przyszedłem, popatrzyłem, poćwiczyłem, spodobało mi się, więc zostałem.
Jestem od trzech lat. Chciałem tutaj doskonalić swoje umiejętności w taktyce zielonej, czarnej i szkolić się przed służbą w wojsku.
Szkolimy się po prostu przez cały czas, kultywujemy tradycje kawaleryjskie, szukamy starych podręczników z okresu międzywojennego, no i kultywujemy generalnie chwałę oręża polskiego, jazdy polskiej.
Jednostka w Tomaszowie ma sekcję konną, a ja od siedmiu lat jeżdżę konno, a strzelec mi Pomógł w dalszym jeżdżeniu, w kształceniu się.
Atmosfera. Po prostu jest dużo, jest po prostu taka przyjaźń między nami, każdy się wspiera, kiedy trzeba, kiedy nie trzeba, no to naprawdę przyciśnie, żeby po prostu jakoś po prostu się dalej trzymało tam.
Strzelcy spotykają się na co dzień i prowadzą naprawdę piękną pracę wychowawczą. To jest taka swoista lekcja właśnie hartu i, i też przygotowania fizycznego, też szkolenia wojskowego, ale też jest to naprawdę głęboka lekcja patriotyzmu poprzez spotkania z wieloma osobami, ale też i poprzez chociażby przejmowanie tradycji. Jednostka Strzelecka dwadzieścia dziewiętnaście nosi imię generała Tadeusza Piskora.
Dlatego, że Tadeusz Piskor po pierwsze był strzelcem. Przed wojną e, był w Związku Strzeleckim, był adiutantem Piłsudskiego, e, ale też generał Piskor dowodził największą bitwą pancerną kampanii wrześniowej, bitwą pod Tomaszowem. Była druga co do wielkości bitwa kampanii wrześniowej po Bzurze, a największa bitwa pancerna kampanii wrześniowej. I tutaj dowodził ją generał Piskor, strzelec. Więc trudno byłoby, aby przyjąć inne imię. Taki patron, taki wzorzec dla nas jest wielkim honorem.